Pewnością należą się wielkie pokłony, bo się dowiedzieliśmy dopiero niedawno, w zasadzie to dzisiaj, że poręczenie, które dla nas przygotował poseł Grzegorz Braun, nie prosiliśmy go o to, nie było tak, że ktokolwiek do niego się w tej sprawie zwrócił, to była pana Grzegorza Brauna inicjatywa.
Tak. Nie prosiliśmy go o to. Tak. Tak.
Panie Grzegorzu, mówienie, mówienie językiem kolokwialnym, szacunek to jest tak za mało.
W zasadzie były dwa poręczenia. Jedno dotyczy was, Wojciech, Wojciech
A skąd ty to masz?
Ma kopię.
Olszański i Marcin
A to kopia jest.
Tak,
Aha.
Osadowski. To jest kopia, tak?
tak, tak.
A drugie dotyczy Piotra Rybaka.
Piotra.
Identyczne poręczenia, które na pierwszej waszej rozprawie w zasadzie nie zostały wzięte pod uwagę.
W ogóle nie wzięte były pod uwagę.
Natomiast na tej rozprawie, o której nawet żeście nie wiedzieli, w dniu trzydziestego listopada w Kaliszu,
Pierwszy, pierwszego grudnia. Chyba rozprawa... Dobra, nie, no mogę się mylić, dobra.
to zostały jednak wzięte pod uwagę. No i dzięki temu zamieniono ten, ten areszt tymczasowy na
Tak. I powiem tak, bo wiele z Marcinem razy robiliśmy programy, przecież cały czas robimy. I postawa pana posła Brauna w tym, w tej całym czasie pandemicznym. Pan poseł Braun swoją postawą uratował honor Sejmu i Senatu.
Niezłomny.
jeden z czterystu sześćdziesięciu plus sto
I plus sto. I plus,
Senatorzy.
senatorów.
tak. Reszta niestety nie zdała egzaminu. Nie zdała egzaminu. I, a, ale można wybaczyć posłom Lewicy, czy posłom z PiSu, czy posłom z koalicji.
Bo nawet jeśli w to nie wierzą, tylko robią to kunktatorsko, to promują te postawy.
Ta, to są ludzie, którzy są na sznureczkach, ale jego własny klub z Konfederacji, który nigdy się nie stawił w obronie swojego posła. To panowie Winnicki i Bosak, powiem wam tak, straciliście, moja żona to mówiła, wielkie okazje nie zdarzają się małym ludziom. Jesteście małymi ludźmi. Historia was wycharknie na śmietnik i nikt was nie zauważy. O was będą mówić badacze, jeśli w ogóle będą mieli co badać. Więc panie pośle Braunie, szanowny panie Grzegorzu, to my panu dziękujemy za pana postawę, a to, że się pan jeszcze za, za nami, że pan się wstawił za nami, to czujemy się wyróżnieni.
Tak, bo przecież
Tak? Tak.
No, w sposób pozytywny tylko Grzegorz Braun, jeżeli chodzi o polityków, jeżeli chodzi o media.
ja usłyszałem, że, ja słyszałem, że dostaliśmy poręczenie od polityka. Mówię, na pewno Janusz Korwin-Mikke. Zna mnie.
O!
Przecież dwadzieścia parę lat dla niego pracowałem. Dla partii. Byłem jego osobistym asystentem. Wie, jakim jestem człowiekiem. Wie, że jak był temat, że coś trzeba dopilnować, to zawsze to było załatwione. Robiłem, robiłem dla niego tak i, i, do, i dowiaduję się, że to nie tylko, że on nie wpadł na ten pomysł, ale wręcz odmówił tego.
Okazało się, że, że to nie on, że to nie on jest.